Tu mam napisane, że trzydzieści pięć par snipów, czyli par partyzantów. Mhm, Stanisław, znowu zaczynasz, kurde, jechać nieźle po bandzie z tymi swoimi nazwami. Czołem ludziska, gramy dalej w Stardew Valley, mamy dzień jedenasty, wiosenny czwartek. Zaczynamy oczywiście od standardo-, standardowej rzeczy, czyli od przestawiania telewizora w inne miejsce, nie. Od przejrzenia, co tutaj mamy ciekawego. Living off the land, czyli będziemy mieli hinty. Zobaczmy, co nowego powiedzą nam tutaj w tej poradni growej. Woes from crows sound like you need a scarecrow. Placing a scarecrow on your farm deters crows from a pretty good distance. Make sure you protect your valuable crops. One more thing, need a bigger backpack to hold all, all your stuff? Check your local general store. Ok, czyli o, jak używać y, stachów na wróble oraz jak, gdzie kupić większy plecak. Jeszcze czterdzieści golda będzie nas stać, ale to jeszcze za wcześnie, ponieważ musimy mieć jakąś gotówkę na wypadek, gdybyśmy chcieli kupować nowe rzeczy. Mamy też nowego maila i proszę bardzo, wyrosły nam nowe rzeczy. Zobaczcie, mamy jakiś tutaj Blue Jazz, to są, to są kwiatki. No, żeby było ciekawiej, to, to ten kwiatek jest jadalny. Zobaczcie, każdy kwiatek jest traktowany z osobna, to śmiesznie. Dobra, zbieramy też, jak widzicie, fasolkę. No i tak jak widzicie, również mówiłem wam na początku, fasolka to ten typ przedmiotu, który e, zostaje z nami. Zostaje nami, z nami przez cały sezon, dziesięć dni rośnie, a potem po dziesięciu dniach nie wiem, co dalej z nim będzie i co ile dni będzie wzrastał, znaczy co ile dni będzie się znowu pojawiało nowe. Zostawiam sobie jednego Blue Jazza, a jednego Blue Jazza damy jako gift być może. Tak mi się wydaje, że to nie będzie głupie. Wezmę też Geode, bo chcemy dzisiaj, mamy dzisiaj dużo do zrobienia, musimy iść do kowala, żeby nam to rozbił. Przede wszystkim i zobaczymy, co jest w środku. Musimy odwiedzić Sebastiana. A to jest fajna rzecz, którą da-, damy do muzeum. I teraz tak, chcemy wziąć konewkę, ponieważ będziemy chcieli podlewać rzeczy. Co nam nie będzie na razie potrzebne? Na razie uznajemy, że nie będzie nam... E, w sumie to wszystkie z tych rzeczy mogą być nam potrzebne. Dobra, więc trzeba podlać. Trzeba podlać całe tutaj grządki, więc oczywiście nie będę tracił czasu i nie będę marnował również waszego czasu na podlewanie, więc spotkamy się, jak już wszystko podleję. Podlewanie faktycznie może być nudne, ale zauważcie, że gra umożliwia nam e, pozbycie się tego nudnego zajęcia pod kątem takim, że możemy albo sobie upgrade'ować konewkę, albo możemy sobie na przykład, e, co zrobić? Albo możemy na przykład za-, zainstalować sprinklery. Za chwilę to, za chwilę to zrobię, pokażę wam, na, o co chodzi z tym sprinklerem, czyli ze zraszaczem. Dobra, chyba wszystko podlałem, więc możemy teraz zobaczyć do craftingu. Co to mamy w craftingu nowego? No przede wszystkim doszła, zobaczcie, ma maszyna majonezowa, wymaga Earth Crystal, Copper Bar, Stony Wood, więc nie jest tego tak dużo. Earth Crystal można znaleźć w kopalni, Copper Bar możemy zrobić, jak już zrobimy na początku piec, a widzicie, żeby zro-, zrobić piec, potrzebujemy dwadzieścia sztuk Copper Ore, czyli dobrze byłoby się wybrać, wybrać potem miedziaki, tak? Kamienia mamy, ale miedzi nie mamy, więc dobrze byłoby pójść któregoś dnia Do kopalni. No na pewno nie tego dnia, bo nie będziemy mieli czasu na to. Sprinkler też fajna rzecz. Iron Bar i Copper Bar, widzicie, potrzebujemy dwie, dwa te, dwa takie pypcie. Dwa, dwie sztabki różnego, różnego rodzaju. I wtedy możemy sobie zrobić sprinkler, który będzie cztery sąsiednie kafle, tak? Czyli cztery sąsiednie pola oblewał wodą sam z siebie, więc mocno spoko, trzeba tylko się ogarnąć i, i kurczę, zrobić w końcu ten piec. Więc na pewno będziemy chcieli zrobić piec kolejny. To są te właśnie wild seeds. Jak widzicie, potrzebuję e, dokładnie po jednej sztuce tego wszystkiego, co żeśmy dawali do tego bundla. Nie? Pamiętacie, był bundle, który dostali, dostaliśmy aż trzydzieści ich. Jestem ciekaw, czy za jedno z każdej sztuki dostajemy też trzydzieści takich seedów, czy dostajemy jedno. To jest bardzo ciekawe. Nie wiem tego jeszcze. Dobra, to sobie teraz napełnimy konewkę, żeby była pełna. Mamy dziewiątą rano. Zobaczmy jeszcze, co tam, co tam ciekawego. No właśnie, zaczyna się znowu dziwne rzeczy robić. Co tam w poczcie ciekawego? Missing. I lost my favorite axe. If you find it, please return S A A P. I'm having a tough time without it. There is... Okej. Dobra, czyli Robin zgubiła siekierę. Jej ulubioną siekierkę. Jak ktoś ją znajdzie, dwieście pięćdziesiąt golda. Accept quest. Widzicie? Mamy nawet questa. Możemy spróbować znaleźć questa. Zobaczmy, ile czasu, ile czasu mamy na to. The last time she remembered using it, she was cutting wood south of Marnie's Ranch. Okej, czyli gdzieś w tym e, miejscu, tutaj, gdzieś tutaj, e, Robin zgubiła swoją siekierkę. No i teraz mamy dużo planów, dużo, dużo, dużo do zrobienia dzisiaj, więc wydaje mi się, że może tym się zajmiemy na końcu. Wydaje mi się, ten, ten quest nie miał, nie miał jakoś opcji czasowej. Czy ja wyrzuciłem konewkę? Nie wyrzuciłem konewki do skrzynki. Nie ma opcji czasowej, więc zastanawiam się, czy rzeczywiście nie będzie tak, że e, e, możemy to wykonać kiedy chcemy. Okaże się niebawem. No właśnie, teraz musimy jeszcze fasolkę. Fasolki tutaj dużo, widzicie, nie będzie. Zobaczymy, po ile będzie się sprzedawać. Tak? Tak w ogóle a propos sprzedawania. Wszystkie rzeczy, które sprzedajemy, możemy podejrzeć tutaj, ile kosztują, więc nie musiałem tego liczyć. Tu mam napisane, że trzydzieści pięć par snipów, czyli par partyzantów. Mhm, Stanisław, znowu zaczynasz, kurde, jechać nieźle po bandzie z tymi swoimi nazwami. E, pasternaków. Pasternaków czterdzieści dziewięć zebraliśmy. Dobra, więc ja teraz zasuwam do muzeum. Nie ma, widzicie, w tym dzisiaj u Piotrka nie ma żadnych... A dzisiaj jest środa? Nie, nie jest środa, dobrze. Nie ma żadnych questów dodatkowych, widzicie, quest przyszedł mailem, ale przyszedłem do niego głównie po to, żeby kupić trochę tych pasternaków jeszcze. Kupimy ich tak może z... ja wiem, z dwadzieścia, bo mamy dużo gotówki, a to się zawsze przyda. Możemy też jakieś inne rzeczy kupić sobie, na przykład możemy kupić trochę ziemniaków, za sześć dni będą gotowe. Czemu nie? Tutaj widzicie tulipany, to, to te jazzy, które po, posadziłem, sami widzicie, to jest właśnie to, ten cały jazz. Kale i seed to wtedy wiesz, że też są już posadzone, tak mi się wydaje. A możemy jeszcze ze Sześć ziemniaków niech będzie. Wiadomo, że kasę mi ubywa, ale to chodzi o to, że każdą, każdą gotówkę, którą inwestuję w te wszystkie, yy, no, nasiona, będzie mi się zwracać. O, i tu jest pies. Nie mam pojęcia, co zrobić, żeby ten pies był mój. On jest ogólnie taki bezpański, więc nie mam pojęcia. Cześć, cześć Alex. Okej, jakby co, to wiemy, że tutaj jest Alex. Możemy też zawsze sprawdzić, kto gdzie mieszka. Gdzie tutaj jest... Okej, George, Elewin and Alex tutaj mieszka, a tego Sebastiana, którego szukamy, Sebastian jest tutaj. Tu jest jego dom, czyli do Car- Carpenter's Shop, czyli tam, gdzie właśnie Robin sprzedaje swoje rzeczy, do której będziemy chcieli pójść i jeszcze dać jej prezent. Może nas wtedy bardziej polubi. A możemy zawsze sprawdzić tutaj, jak wygląda dana osoba, jeśli ją poznaliśmy oczywiście, bo tych, których jeszcze nie, pozna- nie poznałem, a dwóch osób nie poznałem, mają jeszcze znaki zapytania. Tak? Czyli i te chyba, te imiona się chyba nie randomizują, one zawsze są takie same. No byłoby śmiesznie, gdyby się randomizowały. O, to jest Sebastian, ja go naz- ja nazywam go emo gościem, bo tak właśnie wygląda, jak trochę jakiś taki emo. Więc jest trochę jak, jak moje filmy, kiedy, kiedy za dużo ramu zżerają mi wszystkie moje proxy, czyli po prostu się tnie. Okej, moi drodzy, to jest muzeum. To jest muzeum, a to jest Gunther. No i teraz zobaczcie, donate to museum daję, klikam, bo teraz właśnie chcę ten... O, to coś dziwnego tutaj dorzucić. Jak widzicie, znalazłem dwa, dwie różne takie y, mm, kryształki, czy różne rzeczy z kopalni, a tutaj zbieram artefakty. Gdzieś w którymś momencie wykopałem bębenek, a tutaj, proszę bardzo, jest scroll. No i teraz udało mi się to dorzucić do jego kolekcji. Nic w nagrodę jeszcze mi nie dał, mam nadzieję, że kiedyś doda. A to oznacza, że możemy czytać książki. There is a book missing here. Tutaj napisane, że tutaj, tutaj brakuje książki, ale tu możemy na przykład, mamy jakieś porady o farmieniu, tak? Że używaj fertilizera, o co chodzi z, z tymi, z drzewami, które owoce potrafią dawać. A jak zmieni się sezon, to wszystkie moje plony zginą, prawda? Niektóre muszą być ścięte kosą, tak? Więc ogólnie, proszę bardzo, tu w ogóle jeszcze jest jakaś inna książka, Book by Marnie. Czasami zastanawiam się... On foraging, okej, bo to, to jest, nie wiem do końca, do końca, gdzie ta strzałka pokazuje, ale jak znajdujemy te książki, to one tutaj pojawiają się z takim właśnie ikonką, trzeba je znaleźć na tej półce i możemy przeczytać coś ciekawego, więc pozwólcie, że przeczytam szybko, o co chodzi tutaj. No dobra, czyli tutaj po prostu y, jest taka porada, żebyśmy szukali dzikiego, dzikich plonów w lesie, tak? Ogólnie w plenerze. A eksperci w tym całym foragingu, żeby było ciekawe, to foraging ciężko przetłumaczyć po polsku, bo fore, forage to jest po prostu pasza, więc paszownicy, <laughs> powiedzmy, czyli to są pewnie, chodzi o to, że wszystkie te plony, które zbieramy, mają podpis, które mają podpis forage, potrafią być zamieniane na paszę dla zwierząt, tak strzelam, więc wszyscy paszownicy, eksperci wiedzą, jak y, u siebie na farmie te wszystkie dzikie, y, dzikie akcje, dzikie y, plony zasiewać. Więc widzicie, teraz możemy się dowiedzieć czegoś więcej. A yellow scroll of parchment filled with dwarven script. This one is tied with a golden chain. Okej. Czyli nic nam więcej nie powiedział, dostarczyliśmy coś takiego. Tutaj jest po prostu Nie wiem, Gunter miał nam powiedzieć coś więcej, ale chyba tak średnio nam mówi. Eee, Okej, nic nie mogę więcej donatować, prawda? Gunther, Gunther, niech będzie. Żeby nie było, że mówię Gunter, tak, tak po polskiemu. Może przy okazji zetniemy drzewo? To nie jest chyba, to nie jest siekierka, nie, moja siekiera. Siekierę zostawiłem w domu? Nie, no to jest siekiera. Aha, tylko że nie mogę, nie mogę ciąć siekierą rzeczywiście w plenerze, znaczy w mieście, w mieście. Dobra, czyli zaliczyliśmy tę opcję, więc teraz chcę pójść nad wodę, żeby zaliczyć... A, jeszcze był Smith. Kurde, zapomniałem, że Smith był obok, ale jeszcze pójdziemy do Kowala w takim wypadku. Jest muszelka. Muszelka może być moim zdaniem giftem jakimś może. O, ta muszelka może być sprzedana. O, jeszcze jedna muszelka i każda muszelka... Nie, każda muszelka nie zajmuje innego miejsca, tylko po prostu są muszelki... Muszelka, muszelka lepszego gatunku, <laughs> muszelka lepszego sortu, nie? Tutaj jest sklep rybny. Nie, nie byłem jeszcze w nim nigdy, więc możemy sobie pogadać tutaj, nie wiem jak on się nazywa. On się nazywa, nie pamiętam jak, nie ma jego imienia, ale mogę kupić zupę. Zupę ze śledzia, tak mi się wydaje, że trout to jest chyba śledź. Więc zupa ze śledzia, a tutaj mam bamboo pole. Ogólnie, gdybym nie, nie poszedł do tego wędkarza, kiedy był event, nie miałbym tej wędki za darmo, musiałbym ją kupić. Tak by the way, więc ważne, żeby te eventy również dzia- działać z eventami. Tutaj mamy na jakiś czas plus jeden do fishing nawet, widzicie? Bo niektóre z tych yy, rzeczy, które będziemy mogli gotować sobie, czy przy, przy, przy ogarniać w ogóle i tworzyć, czy, czy kupować, dają, dają nam różne boosty. I would tell you about my thoughts, but it's a fisherman's secret. Okej. Jak on się nazywał? Już w sumie nie, zwr- nie zwróciłem uwagi. Okej, Willy. On się nazywa Willy. Spoko. Dobra, mamy pierwszą w nocy. Nie chcemy tu łowić i tak nie mamy wędki, więc teraz szybko... Znaczy, śmig... O, widzicie, tu w ogóle są robaczki. Śmigałbym. Tylko jeszcze zapomniałem, że to jest przecież... O! Znalazłem kotwicę! Artefakt! Od razu do Guntera pójdziemy. I znaleźliśmy kolejny artefakt. Proszę bardzo, tutaj znowu coś jest. Książka! Super! Tylko teraz za bardzo nie mam jak tej książki zabrać. Dobra, widzicie? Tutaj jest mostek. I teraz chcielibyśmy ten mostek zbudować. Yes! Okej, widzę, że napierdzielamy. Zbudowaliśmy mostek, moi drodzy, i teraz mamy dostęp do kolejnej części. Niestety mój ekwipunek jest pełny, ale tutaj widzę, że są jakieś bardziej... bardziej ekstraśne rzeczy do znalezienia i chyba nawet za większą ilość kasy. Może tutaj mamy nowe ryby, będziemy mogli łowić. Okej, czyli odblokowaliśmy kolejną część plaży, no i tyle. Mamy nowe miejsca, gdzie pewnie możemy zbierać różne rzeczy. Tylko że mój, jak przypominam, mój ekwipunek jest pusty, yy, pełny. Nie mogę nawet zebrać tego, nie ma się czego tu pozbyć za bardzo. Mogę w sumie wyrzucić clam. No ale niech będzie, dobra, weźmiemy te muszelki. Dobra, jest druga, mam nadzieję, że uda mi się zaliczyć jeszcze Sebastiana.
To brzmi dziwnie, ja wiem, to nie brzmi tak, jak powinno brzmieć. Trochę źle dobrałem słowa. Nie mam zamiaru zaliczać bezpośrednio Sebastiana, mam zamiar po prostu go znaleźć. Dobra, mamy tutaj naszego Smitha. Nie wiem, czy go pokazywałem wam kiedyś, co on potrafi. Tu możemy kupować y, takie rzeczy. Możemy u niego upgrade'ować toole i właśnie Process Geodes. I właśnie teraz zobaczymy, co? Aha, you don't have enough room in an inventory. No jasne, nie mam miejsca w inwentarzu, więc on nam tego geoda nie zrobi. Dobra, w każdym razie pamiętajcie, że musimy do niego wrócić, kiedy będzie miejsce w inwentarzu, żeby móc tutaj rozbić te, te kulki, te geody całe. Dobra. Donate to museum. Teraz, proszę bardzo, znaleźliśmy kolejną rzecz. New reward! Okej, dostaliśmy jakąś nagrodę za to, że dostarczyliśmy ten element, bądź dlatego, że dostarczyliśmy już piąty element. Może trzeba teraz z nim pogadać. Pytanie, co będzie nagrodą? Collect rewards. Wow, drum block plays a drum sound when you walk past i cauliflower seeds. Wow, dostaliśmy dziewięć kalafiorów w dwanaście dni, to damy radę. Dobra, to na razie zostawimy, pewnie to nam się nie będzie marnować. To jest coś, co pewnie jak będziemy szli po takim typie podłoża, to będzie brzmiał trochę jak bęben. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, Sebastian. Musimy jeszcze znaleźć Sebastiana, więc pozwólcie, że ja się teraz wyprawię na północ, żeby go kurde odszukać. A, jeszcze taka ważna kwestia a propos ludzi. Ponoć każdy ma swoją dzienną rutynę. Czyli każda osoba, jeżeli dosko- doskonale wiemy, jaka jest jego rutyna dnia i gdzie można go spotkać, to łatwo się do niego dostać. I łatwo w ogóle go wyszukać w tym całym gąszczu ludzi, nie? Dobra, Sebastian, gdzie ty jesteś? Czy jesteś koło Robin? No, znalazłem, proszę bardzo, por, ale niestety nie mogę go zabrać, bo nie mam miejsca. Jest Robin, świetnie. Dobra, zobaczmy, czy mogę jej dać gifta. Okej, thanks! This is really nice! Nie zdobyliśmy jeszcze serduszka. Okej, you're always welcome to visit us, even if you aren't shopping, you know? Zawsze możesz nas odwiedzić, nawet jak, jak, jak nie kupujesz nic. Okej, I can get pretty lonely up here in the mountains. Może być mi całkiem samotno i smutno w tutaj w górach. <laughs> A może kiedyś będzie coś z tego więcej. Dobra, czyli odwiedziliśmy Robin. A, właśnie sprawdźmy, czy tu nie ma gdzieś Sebastiana. Hey, have a nice, have a nice walk. Okej, zobaczmy. Tutaj gdzieś musi być pokój Sebastiana, tak mi się wydaje. Albo tutaj jest dalej pokój Sebastiana. Tu jest Robin, czyli tu jest pokój Robin, a tu jest pokój czyj? Tu jest Maru, okej, ale widzę, że tam jest tego jeszcze więcej. O, tu mogę coś podejrzeć, ale niestety nie mam dostępu. No dobra, Sebastian gdzieś tutaj jest, pewnie się gdzieś kręci. Moglibyśmy się pokręcić i poczekać na niego. I prawdopodobnie tak zrobię, bo chciałbym tego gościa dorwać. Nie mam pojęcia, gdzie on łazi. Ale pokażę wam jeszcze jeden sekret. Widzicie, tutaj jest coś też zawalonego. To możemy przeczytać, to jest railroad, czyli tory, tak? Ale to miejsce jest zawalone. Nie ma tam przejścia. Zobaczmy, co jest z tej strony.
A, nic nie widzę. Myślałem, że zobaczę jakąś fajną rzecz. Więc w każdym wypadku weźmiemy może ten dziki por. Bo to jest chyba tak, to jest por. Więc mam jeszcze pora. Prawda? Wielki por, nie? How is your farming business, Demetrius? Going. It's parnish, it's parsnip. Parsnip season, isn't it? Tak, to jest sezon na parne, pa, pa, pasternak. Eee, Okej, dobra. Robin sobie wyszła, bo zamknęła, zamknęła sklep. Dobra, ale pytanie, gdzie jest ten cholerny Sebastian? To jest Maru, jak widzicie, spotkałem Maru po drodze. Maru też tam mieszka. Więc wydaje mi się, że po prostu będziemy musieli się poszwendać. Akurat chyba... Nie, zaraz muszę sprawdzić jeszcze swoje notatki, czy czegoś nie musiałem robić, ale poszwendamy się wokół tego domku i może spotkamy Sebastiana. Widzicie teraz, Robin dołączyła do tego drugiego gościa, nie pamiętam, jak on się nazywał. Muszę się upewnić, czy przypadkiem Sebastian jest gdzieś w okolicy. O, jest Sebastian, proszę bardzo, był w kuchni. Nie wiem, czy cały czas, czy nie. Okej. Okay. I snuck into the caves last night and got a nasty cut from rock crab. Don't tell anyone, okej? Ale chyba zrobiłem faila. Moi drodzy, ponieważ nie wziąłem parsnipa ze sobą! <laughs> Kurde! Przecież ja miałem mu dostarczyć. Myślałem, że wystarczy, że do niego pójdę. Nie będę musiał mieć tego u siebie. Zobaczcie. Okej. Bring Sebastian a parsnip. Dobra. Koleś, ty tu zostań. Nigdzie się nie ruszaj. Zaraz wracam. Wow! A, tu jest pokój. Tu musi być pokój Sebastiana. Oj, chyba mi się nie uda zdążyć. Dobra, bo on chyba pójdzie do swojego pokoju i koniec. Dobra. Szybki, szybki, szybki manewr, e, kurde, do domu. Dobra, jestem w domu, więc zrzucam na razie wszystkie rzeczy, które mi nie są potrzebne w tym momencie. Będziemy to potem ogarniać. To może ze mną być. Potrzebuję jednego parsnipa. Gdzie on jest? Jest tutaj. Dobra, bierzemy. I mam nadzieję, że kurna jeszcze zdążę wrócić do Sebastiana i on nie pójdzie do swojego pokoju i będzie już niedostępny. Okej, Sebastian poszedł do swojego pokoju, ale <laughs> mam nadzieję, że jeszcze z niego dzisiaj wyjdzie. Bo byłoby słabo, gdybym stąd nie wyszedł. Mam dla ciebie, ej kolego, weź no mnie otwórz ten, ten, ten pokój, ponieważ mam dla ciebie coś fajnego, no. Robin poszła do swojego pokoju. Tutaj jest, proszę bardzo, Maru i ten drugi gość. O, mogę wejść do niej? Mogę wejść za nią, czy niekoniecznie? Nie. Nie mogę wejść. Okej. No to chyba musimy poczekać na Sebastiana, aż wyjdzie ze swojego pokoju. Mam nadzieję, że w ogóle to zrobi. Tymczasem jeszcze sprawdzę. A widzicie? Dobra, są dwa gifty. Dwa gifty Robin dostała, na razie jeszcze nie ma z tego serduszka. Może będzie następnego dnia? Nie wiem. Sebastian, masz zamiar wyjść z tego pokoju, czy niekoniecznie? Nie mogę tu siedzieć wieki. Szczególnie, że miałem jeszcze questa, żeby pomóc Robin. Ale wydaje mi się, że jak widzicie, to nie jest, nie jest czasowe, więc wydaje mi się, że nie musimy tego robić dzisiaj. Więc kurde, Sebastian, weź się ogarnij i wyjdź stąd.
No i niestety dupa, moi drodzy, nie zaliczymy zadania, ponieważ Sebastian właśnie postanowił iść spać. Przed dziesiątą poszedł spać. No niestety, widzicie, czyli trzeba mieć po prostu głowę, yy, trzeba mieć, no może nie głowę, no głowę trzeba mieć na karku, ale trzeba dokładnie pamiętać o wszystkich rzeczach w tej grze, łączyć wątki, załatwiać wszystko po drodze i nie zapominać o takich rzeczach jak zabranie po prostu odpowiedniego przedmiotu na odpowiednią wyprawę. Wszystko byłoby ok, gdybym miał ten większy plecak, więc jak nic, jak tylko zdobędę pierwsze dwadzieścia dwa tysiące golda, na pewno pójdę i ogarnę motyw. Tymczasem, moi drodzy, jeszcze, żeby wykorzystać do pełni, w pełni moje zasoby energetyczne, to ja powiem wam szczerze, że jeszcze pościnam drzewa. Jeszcze przy okazji posadzę tutaj, tylko niestety nie widzę, gdzie dosadzam, bo już, ponieważ już jest ciemno, ale jeszcze tu widzicie, wykorzystuję motyw, żeby posadzić jeszcze, proszę bardzo, w tym momencie kalafior. Tak, jest bardzo ciemno, nie widać w ogóle, co się już dzieje, ale ważne jest to, żeby, bo to zawsze dzień do przodu, nie? Jak uda mi się to posadzić. Koło dwunastej on będzie bardzo śpiący, moja postać, więc będę musiał uważać, żeby nie przegiąć. I jeszcze posadzimy gdzieś, no właśnie, it's getting late. Jak nie pójdziemy do, do, do łóżka zbyt szybko, to może być dużo negatywnych efektów. Jak chociażby niewyspanie, zmęczenie i w ogóle cały dzień możemy mieć w plecy. Więc lepiej iść spać. Nie wiem, czy to przed dwunastą, przed pierwszą, czy przed, przed drugą, nie mam pojęcia dokładnie. Mam nadzieję, że wszystko, co miałem wrzucić, wrzuciłem. Te rzeczy mogą ze mną zostać. Mogę je sobie nawet tutaj, proszę bardzo, zorganizować. Drewno trzeba będzie też wrzucić, ale to zostawiam, bo muszę pamiętać, że następnego dnia muszę takie coś rzeczy zrobić. Także, moi drodzy, tak oto kończy się jedenasty dzień wiosny, czwartek. Idziemy spać, jeszcze tylko sprawdzę na szybko, jakie są, jakie mamy jutro pogodę. Jutro ma cały dzień lać. Okej, spoko, więc niech sobie leje. Dobranoc!